To znowu MDTV. Jesteśmy z zawodniczką fitness. Może powiesz nam parę słów o sobie?
Nazywam się Karolina Jarosz, trenuję w Gdańsku w klubie Akademos. Moją trenerką jest pani Marzena Balsewicz. No i to tyle.
To jest twój pierwszy start?
Nie, nie jest to mój pierwszy start. Startowałam również w Mistrzostwach Polski w Bydgoszczy w Federacji WFF.
Ale w naszej federacji pierwszy raz.
Tak jest, tak.
Jak oceniasz przeciwniczki, konkurentki?
To znaczy, myślę, że ciężko jest powiedzieć, poziom na pewno jest zróżnicowany, no ale zobaczymy później, jak będą wyniki.
Trzymamy kciuki. Powodzenia.